Przyszedł czas teraz na ostatnią choineczkę, trzeba ją tutaj włożyć. I mamy wszystko. Ta uszczelka okazała się być za cienka, więc dociąłem sobie nieco grubszą. No, teraz się zeszło, tak jak powinno. Szpitki teraz siadło. Siedzi. Będzie chodzić?
Pewnie będzie chodzić.
Tyle z plusu, że wiemy, że tłok w miarę jako tako chodzi w tym cylindrze. Ale dół trzeba rozebrać, jeszcze raz na ten wał popatrzeć. No to już chyba z grubsza wiem wszystko. Mam po dwie dziesiątki bicia na wale z każdej strony. Raczej nie jest to z winy karterów, a z wału. Ale kartery dla pewności też bym spróbował delikatnie szlifnąć, tak żeby były w osi. Złożyć je i tak dosłownie musnąć rozwiertakiem, tylko muszę ogarnąć sobie rozwiertak tego rozmiaru, no bo tak to raczej nie powinno wyglądać. Może ten wał gdzieś mi się w transporcie uszkodził, bo ja go woziłem, jak projektowałem ten cylinder, więc już kupę czasu w aucie. Mógł być też fabrycznie taki krzywy, bo tam z tymi tajwańskimi czy chińskimi wałami to wiem, że bywa różnie. Także to czeka, a ja wam pokażę jeszcze sprzęgło, jakie ogarnąłem sobie tutaj. Bo mam je dwa ze starych zapasów i z jakichś tam rozbieranych silników innych takich. To jest klasyczne sprzęgło komarowe, funfelnówka prawie nieśmigane. Tylko wiem, że za dzieciaka chyba miałem zły olej i nie mogłem go ustawić, bo ktoś mi wcisnął w sklepie taki, że jest do komara, do komara, a się okazało, że jednak co hipol, to hipol. Ale nie o tym oryginalnym komarowym, korkowym sprzęgle chciałem teraz mówić, tylko o tym, co mam tutaj. Znalazłem też takiego dziwaka. Nie spotkałem go na internecie nigdzie, a ja go wyciągnąłem chyba z jakiegoś silnika do rozbiórki. Uwaga, to dam tarczki kompozytowe, niekorkowe i to o wiele grubsze. Co prawda wygląda to, jakby ktoś z jakiejś innej tarczy powycinał po prostu kształt tarczy komara, ale wydaje się to być całkiem spoko rozwiązanie. Oprócz tego, że jest inny materiał, chyba lepszy materiał, to jest to dość grube, co nam daje taką przewagę nad oryginalną tarczką, że ten metal w tej oryginalnej jest cienki i lubi się wbijać w kosz sprzęgłowy i się zacinać o niego. Więc wydaje mi się, że zastosujemy sobie tę kompozytową tarczę, bo wydaje się być lepszym rozwiązaniem od tej. Tylko trzeba będzie zrobić pewnie na innym oleju. Na współczesnym oleju kupiłem już Motula dziesięć W czterdzieści do skrzyni motocyklowych, bo to jest raczej jakaś standardowa tarczka taka cierna i wydaje mi się, że na Hipolu będzie troszeczkę słabo działała. Kolejną zaletą jest grubość tego pakietu po prawej. Jest parę milimetrów, no dwa milimetry pewnie grubszy, dzięki czemu będziemy mieć zwiększony docisk już na starcie, co jest znowu na plus. Więc teraz te tarczki kompozytowe wrzucę sobie do tego oleju docelowego, tak żeby się już przyzwyczaiły, nasiąknęły, namokły i żeby były gotowe do składania, jak już ogarnę tą całą resztę, którą mamy tutaj do ogarnięcia.
No i co, rozebrałem wszystko w pieron, kupiłem nowy wał, pomierzyłem stary, pomierzyłem nowy. Nowy jest prosty, względnie prosty, bo nie jest idealny, ale jest dużo lepszy od tego starego. Ale problemem okazują się gniazda na łożyska w tym silniku. Być może są nieosiowe, ale przede wszystkim są nieokrągłe. I to jest największy problem. Zgaduję, że się pokrzywiły podczas spawania troszeczkę. I jak wkładam zimne łożysko do rozgrzanego karteru, to jest wszystko ok, łożysko się kręci. A tylko łożysko się nagrzeje od karteru, złapie temperaturę taką samą jak karter, to się wszystko zaciska i łożysko zaczyna stawać. Dlatego, żeby poprawić osiowość tych gniazd łożysk i poprawić ich kształt, kupiłem rozwiertak. Chińszczyzna co prawda, ale może się tym poratujemy. Nastawny od rozmiaru trzydzieści siedem do rozmiaru czterdzieści pięć milimetrów, więc ustawimy go sobie na czterdzieści milimetrów, około czterdzieści. W sumie nie będziemy ustawiać na wymiar, tylko zrobię tak, że włożę go do karterów, ustawię w miejscu, w którym mnie interesuje obróbka, rozkręcę go tak, żeby się zaparł na wymiar łożysk, powiedzmy, i obrócę nim parę razy, będzie mieć wtedy w miarę w osi te łożyska i miejmy nadzieję, że będą bardziej okrągłe gniazda. Spróbujmy. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że karter jest skręcony na gotowo z uszczelką, tak żeby to było wszystko tak, jak będzie docelowo. Nie wiem, że sami widzicie, tutaj się kawałek kręci, a później mi przystawię. Spróbuję nim teraz obrócić na siłę. Nie mam niestety pokrętki na ten wymiar, więc zrobię to kluczem. Troszeczkę trzeba zluzować chyba to, bo mi się nie obróci jeszcze. Zmierzę, na jaki wymiar by mi to tutaj rozwiercało. trzydzieści dziewięć i siedem, trzydzieści dziewięć i siedem, dobra. Trochę chyba nawet za bardzo zluźniłem. Coś tam lekusieńko skubnęło, ale to jeszcze nie to. Jeszcze odrobinkę można by to było docisnąć. Widzicie, już zaczęło troszeczkę skubać, ale chyba jeszcze jeden obrót troszeczkę ciaśniej bym zrobił, bo nie ma tych rysek jakby na całym obwodzie, tylko tak punktowo, więc wciąż jest to jeszcze krzywo. Złapałem sobie tutaj pasem do stołu, żeby mi to nie jeździło aż tak jak wcześniej. Teraz będzie łatwiej to przeprowadzić. Na lewych obrotach wjeżdżamy i na lewych wyjeżdżamy. Jeszcze obrócić teraz. Jeszcze kawalątek bym skubnął.
Dobrze, tyle proszę Państwa, ponieważ nie chcemy sobie zrobić zbyt luźnych tych łożysk. Jest prawie że na całym obwodzie skubnięte, więc można założyć, że nadaliśmy okrągły kształt tym otworom. No i poprawiliśmy na pewno osiowość gniazd, ponieważ oba były obrabiane w tym samym czasie z jednego narzędzia, więc teoretycznie powinny być w osi. Co z nowym wałem? Mam nadzieję, że da nam sprawnie działający silnik. Teraz rozkręcam to i osadzam łożyska. Zobaczymy się pewnie już, jak będę miał wał, bo nie będę znowu tego samego nagrywał. I silnik mam złożony, jak widzicie, na nowo. Nie ma szału, ale jest dużo lepiej niż było. Jestem w stanie to ręką obkręcić na całej długości i nie ma żadnych miejsc, w których jest ciężej. Wciąż ten wał się nie kręci tak lekko, jakbym chciał, żeby się kręcił, ale spróbujemy go troszeczkę rozruszać, bo tamten poprzedni też tak na samym początku był ciężko, ale zrobiło się nim parę obrotów na wiertarce i był troszeczkę lżej. Więc myślę, że ten się już rozchodzi całkiem przyjemnie. A myślę, że już w tym stanie dalibyśmy radę odpalić ten silnik, no bo powiedzmy jest to półpoprawnie. A teraz zajmiemy się drobną korektą, którą zauważyłem po tym pierwszym rozebraniu. To znaczy zacząłem oglądać szkody na tłoku i ogólnie nie ma ich prawie w ogóle, oprócz tutaj gdzieś taka jedna ryska, nie wiem czy będę w stanie wam ją pokazać. O, widzicie, teraz będzie widać. Jest taka jedna ryska i z tej strony tłoka też mamy taką drobną ryskę na dole. I tutaj też taką bardzo drobną, jej pewnie nawet nie będę w stanie nagrać. Już wiem, o co chodzi. A chodzi o te krawędzie. Je musimy tutaj po prostu przyszlifować. No te wszystkie krawędzie dolne, które tutaj tłoka dotykają, trzeba po prostu jeszcze papierkiem przefazować. I będzie luks. No ale tutaj możecie jeszcze zobaczyć, jak uszczelka sobie siedzi na cylindrze, bo tego wam jeszcze chyba nie pokazywałem. I gotowe. Pięknie śmiga. Możemy to spróbować troszeczkę znowu dotrzeć wiertarką. I drugi bieg. Teraz się aż tak nie telepie jak za poprzednim razem, więc zapewne to wynikało z tego krzywego wału, może z tego, że przestawiał też wał podczas obrotu. Nie ma już też tyle śmieci co wcześniej. Trochę jeszcze jest, więc pewnie jeszcze trochę podocieram tak wiertarką, tylko muszę iść po nową baterię. Także później jak zamkniemy głowicą, to żeby już nie było tego pyłu z aluminium, żeby on się tak przynajmniej z grubsza wytarł. Ale zauważyłem jeszcze jeden problem, jakby było mało. Nie wiem, jaką ja głowicę mierzyłem wcześniej, ale na pewno mierzyłem do modeli i głowica pasowała. Nie było z nią najmniejszych problemów. A teraz jak przykładam tę głowicę oryginalną, nie wiem czy to zobaczycie, ale widzicie, z tej strony wystaje dużo, A z tej jest jej za mało, mimo że jest na środku tłoka. Więc nie wiem, albo muszę odszukać tą głowicę, którą mierzyłem, ale to chyba był jakiś śmieć, nie głowica. Albo będę musiał odlać głowicę taką, żeby tu pasowała, bo ta, którą tutaj mam, oryginalna. No, znaczy no, oczywiście da się na tym odpalić i pewnie tak zrobimy. Pierwsze odpalenie, ale jest za bardzo przesunięta. Oprócz tego, że jest przesunięta, jest też za wysoka, ale no to w przypadku tej oryginalnej można by było splanować po prostu ten element, tak jak się robiło chyba w całkowaniu, bo to też było tak mierzone, żeby te żeberka miały takie same odległości po usunięciu tej płaszczyzny tutaj, po zrównaniu ją na dobrą sprawę z żeberkiem. Ale ogólnikowo głowica ta siedzi dobrze, widzicie, tu jest środek tłoka, no i na środku tłoka mamy środek gwintu na świecę. I patrząc tak, to też siedzi git, więc nie mam pojęcia, jak ja to wymierzyłem, kiedy powstał ten błąd. Może jak zmieniałem model, bo zmieniałem go odrobinkę pod wał komara, to mogłem tutaj gdzieś jakiś wymiar zmienić, od którego był zależny wymiar żeberka i może się to wszystko troszeczkę przesunęło. I nie zauważyłem tego, ale trudno, myślę, że to nie jest wielki problem, bo to jest tylko kwestia wizualna, prawda? Więc rozwiążemy sobie go tak, że sobie dospawam tutaj takie żeberko, a w tym miejscu mamy za dużo materiału, widzicie, że też odlew jest nieładny, więc to sobie zeszlifujemy na równi z tymi żeberkami i troszeczkę się to zgubi. A będzie to sprawne, nie będę jej odlewał na nowo, może kiedyś w przyszłości, ale na razie chcę to jak najszybciej uruchomić i możliwie jak najwięcej złożyć. I dopiero jak to wszystko jakoś zadziała, to się będę takimi detalami zajmował. Na razie idę po nową baterię do wkrętarki i trochę jeszcze tym ruszymy i później przejdziemy do składania sprzęgła.